Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Gratulacje, bardzo się cieszę, że przystąpiliście Państwo do rozbudowy żłobka, bo jest taka potrzeba. To znaczy, że żłobek był też takim y, punktem, który spowodował, że te dzieci pewnie zostają tutaj, rodziny zostają i dzieci się rodzą w gminie Bralin.
Tak, zdecydowanie.
Także
A dla mnie przede wszystkim też realizacja obietnic wyborczych, a to z tego jesteśmy rozliczani. Także bardzo dziękuję Pani Wojewodo.
tak jest.
Mieszkańcy gminy Bralin będą mogli korzystać z tego rządowego programu, że mamy będą mogły wrócić do pracy, nie martwiąc się o opiekę nad swoimi dziećmi, bo z pewnością doskonale to zrobią pracownicy zatrudnieni w żłobku w Bralinie. Tak więc gratuluję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo jeszcze raz Pani Senator i to, co, o czym Pani powiedziała, znakomita kadra, a co najważniejsze, to też odpowiedź na dzisiejsze potrzeby społeczne, oczekiwanie czasu. Jesteśmy aktywną gminą, aktywnych mieszkańców, którzy po dwunastu miesiącach urlopu macierzyńskiego mamy wracają na rynek pracy i dzięki właśnie tej inwestycji będą mogły w komfortowych warunkach zostawić dzieci pod opieką wyspecjalizowanej kadry, ale co najważniejsze również to ze spokojem będą mogły wrócić, wrócić na rynek pracy. Dzięki temu też ta wspólna i symbioza tych dwóch działań będzie na terenie gminy Bralin w ten sposób realizowana. Także bardzo dziękujemy za to wsparcie. czterdzieści osiem miejsc żłobkowych, trzy i pół miliona złotych dofinansowania, stuprocentowe dofinansowanie do realizacji tego zadania, środki pochodzące z Krajowego Planu Odbudowy, a w ramach tego dwie nowe sale dydaktyczne, leżakownia z prawdziwego zdarzenia, rozbudowa kuchni, która dzisiaj na te potrzeby wystarczała, natomiast po dodatkowych miejscach, które się pojawią wraz z tą rozbudową, będzie, byłaby za mała. Będziemy rozbudowywać tą kuchnię również i dostosowywać do potrzeb dzieci od dwunastego miesiąca życia, które właśnie dzięki tej rozbudowie będą mogły gościć i być zaopiekowane właśnie w tej placówce.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.